Cześć! Dzisiejszy odcinek poświęcimy liczbom, cyfrom i symbolom. Numbers, digits and symbols. W języku angielskim, słuchajcie, dosyć duży problem sprawiają te liczby. Wymawianie dat, numerów, oznaczeń, symboli, zawsze jest to trudne. I dzisiaj wytłumaczę Wam podstawowe problemy i rozwiejemy podstawowe wątpliwości. Spójrzcie tutaj, nie chcę, żeby ten odcinek był za długi, więc od razu przechodzimy do rzeczy. Spójrzcie na tą datę. 2006. Po angielsku są dwie opcje wymawiania tej daty. Pierwsza 2006, druga 2006. Są też pośrednie, ale te są najlepsze. 2006, 2006. Nie inaczej. Natomiast klasyczna data, na przykład 94 rok przed 2000, wymawiamy już parami. I zawsze takie daty wymawiamy parami, mianowicie 1994. 1994. Takie wymawiamy parami. Co się dzieje, jeżeli to będzie na przykład 1901 rok? Wówczas mówimy 1901. 1901. Wtedy podobnie jak 2006, 1901. Przejdźmy dalej. 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Popularny slogan marketingowy. Po angielsku najszybciej jak się da. Słuchajcie, 24/7, 24/7, 24/7. 24 godziny na dobę, 24/7. Następnie mamy godzinę 3:45. Na godziny są różne sposoby. Wymawiamy w sposób podobny do polskiego, możemy powiedzieć 3:45, musimy później dodać PM, AM, może in the afternoon, jeżeli nam to pasuje. Natomiast najlepiej, moim zdaniem, stosować takie lubiane na wyspach wyrażenie quarter to four, czyli za 15 czwarta, kwadrans do czwartej. Tak samo jakby było 15 po, quarter past. Quarter to i quarter past. To jest najbardziej precyzyjne. Wtedy nasz rozmówca nie ma wątpliwości, która jest godzina, aczkolwiek 3:45 a też nie jest najgorsza. Pamiętajcie tylko jedną rzecz, że jeżeli mamy od 29 do 1 minuty do następnej godziny, to mówimy to, a jeżeli mamy od 1 minuty do 29 po jakiejś godzinie, to mówimy past.
Przejdźmy dalej. Na lotniskach, stacjach kolejowych, dworcach autobusowych i różnych takich miejscach użyteczności publicznej zobaczycie, że godziny wyświetlane są w zegarze 24-godzinnym, czyli podobnie jak po polsku. No i pojawi się sytuacja, że jest godzina 18. Jak na lotniskach i na dworcach, i na stacjach kolejowych announcer wymawia 18. Wiadomo, nie mówi 6 p.m. ani 6 in the evening, ponieważ mogłoby to wprowadzać duży zamęt. Natomiast takie godziny zawsze wymawiamy, może z filmów pamiętacie, 1800 hours, czyli 18 setek godzin. Jeżeli by to była 22, mówimy 2200 hours. Jeżeli byłaby to 22:30, to mówimy 2200 hours 30. Tak to działa. Dalej. Zobaczcie tą datę. Wydaje się, że to jest to 10 marca 2007 roku. Nic bardziej mylnego. Przyjmuje się, że jeżeli w dacie mamy slashe, to wymawiamy tą datę po amerykańsku. A po amerykańsku zamienia się miesiąc z dniem. Czyli nie jest to 10 marca, tylko 3 października. Czyli daty ze slashem, jeżeli już ten slash piszemy, to będzie tak. The 3rd of October 2007 lub October the 3rd 2007 lub 3rd October 2007. Są trzy możliwości wymawiania dat. Następnie ułamek 3 czwarte. 3 czwarte jest jednym z bardziej popularnych ułamków, bardzo często w użyciu. Na niego mówi się po prostu three quarters. Three quarters, three quarters, nie żadne tam three fourths, tylko three quarters. Natomiast jeżeli byłby taki ułamek, no to już jest standardowo five sixths. Natomiast tutaj three quarters. Ceny. Ceny to jest kolejny temat rzeka. Bardzo, bardzo często sprawia trudność. W cenach zawsze walutę mówimy na drugim miejscu po pełnej liczbie, zanim wchodzą dziesiętne. Czyli tak, what's this price? £10.99. Gdyby było przykładowo 17 dolarów 49, to by było $17.49. Tak to wygląda. Jak czytamy taki symbol? Załóżmy, że mamy symbol jakiegoś formularza, jakiegoś dokumentu, musimy komuś przeliterować przez telefon tego rodzaju sygnaturę.
AC B8 1 dash 25 slash B. Czasami możemy tutaj dać 25 zamiast 25. Natomiast myślnik to dash, a ukośnik to slash. Pamiętajcie o tym, bo to są najczęściej spotykane symbole w jakiejkolwiek administracji. Dash and slash. Na dash mówi się czasami hyphen, ale to rzadziej. Najczęściej jest to dash. Numer telefonu 0845 601 5884. Przyjmuje się, że na zera, przynajmniej w całym brytyjskojęzycznym odłamie angielskiego, mamy na zero mówimy O. Natomiast na podwójną cyfrę w numerze telefonu zawsze mówimy double, czyli 2 razy 8 double 8, 2 razy 6 double 6, 2 razy 7 double 7. Notabene dlatego James Bond ma numer 007, bo masz 2 razy 0, czyli 007. W telefonach, gdzie pojawia się kierunkowy, taki jak 0800, ta zasada jest zmieniona. Mianowicie mówimy 0800. 0700 analogicznie 0700. Telefony alarmowe 999, 911, wiadomo, zawsze pojedynczymi cyframi. 999 or 911. Taki popularny w Stanach Zjednoczonych takie powiedzenie dial 11, 911, sorry, dial 911. Zadzwoń na 911, dial 911. Czasem spotkacie się też z cenami lub z kwotami, które wyglądają w ten sposób. Symbol funta 200, a na końcu K. Co to znaczy? 200 tysięcy funtów. Anglojęzyczni lubują się w tym, żeby tysiące skracać do litery K, a miliony do litery M. Czyli jeżeli mamy 6M i na początku symbol waluty, to wiadomo, że chodzi o 6 million pounds. Z tym, że pamiętajcie o jednej rzeczy. Jak mówimy tysiące, miliony czy tam miliardy, nigdy nie używamy liczby mnogiej. Po polsku 6 milionów, po angielsku 6 million pounds. Nie dajemy eski. I to tyle w tym odcinku. Do jutra.